Hej, ja jestem Galdamir, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Nie czuję, że rymuję. Znajdujemy się na Hof Bergmann Farming dziewiętnaście. Będę Was dzisiaj chciał oprowadzić po tej mapie, opowiedzieć o niej troszeczkę i zwrócić uwagę na te cechy, które czynią ją wyjątkową w stosunku do innych map, które są dostępne w farmingu. Należałoby zacząć od tego, że ja na tą mapę trafiłem przy okazji Farminga siedemnaście u Antona, czyli youtubera, który nagrywa wiele materiałów, nie tylko z mapy Hof Bergmann, ale ogólnie z Farminga i też z innych gier. No ale ja dzięki niemu tutaj dotarłem i zakochałem się w tej mapie. Mógłbym powiedzieć, że to jest najlepsza mapa z Farminga, jaką znam, ale poznałem potem No Man's Land i uważam dzisiaj, że w wielu aspektach i w wielu elementach No Man's Land jest lepsze? W zasadzie nie, po prostu jest ciekawsze dla mnie osobiście. Na Hof Bergmann nagrałem kilka odcinków w Farmingu siedemnaście, takich powiedzmy około poradnikowych, w których starałem się opowiedzieć trochę o tym, co na tej mapie jest i jak te funkcje poszczególne wykorzystywać. I to samo chciałbym zrobić teraz w Farmingu dziewiętnaście. Dwa lata temu nagrałem odcinek na Hof Bergmann w Farmingu dziewiętnaście, ale uznałem wtedy, że mapa jeszcze potrzebuje szlifów, jeszcze potrzebuje dopracowania i jakoś potem tutaj zupełnie nie zaglądałem. A dzisiaj mamy dostępną mapę Hof Bergmann w wersji jeden kropka zero kropka zero kropka osiemdziesiąt jeden Final, czyli ostatnia wersja mapy Hof Bergmann dla Farminga siedem dziewiętnaście, co nie dziwi absolutnie, bo Farming dwadzieścia dwa zbliża się wielkimi krokami i mam nadzieję, że Andy, czyli twórca tej mapy wraz z innymi osobami, które tutaj współpracowały na pewno przy tworzeniu tej mapy, będzie miał siłę, chęć i motywację, żeby założyć Hofbergmann, jakby tworzyć Hof Bergmann na nowo właśnie dla Farminga dwadzieścia dwa. Ale gdyby to się nie udało, to może warto pograć w Farminga dziewiętnaście i zobaczyć tą mapę, bo naprawdę jest co oglądać. Ja chciałbym Wam jakoś o tej mapie opowiedzieć, ale trudno mi to zrobić systematycznie i, i nie być w tym właśnie chaotycznym, bo na tej mapie bardzo dużo się dzieje. Chciałbym powiedzieć o wszystkim, a tak naprawdę po prostu się nie da, bo zabraknie mi czasu. Zaczynam od domu, od tego miejsca startowego, gdzie wszyscy wystartujecie, jeżeli postanowicie pograć.
Linki oczywiście, które pozwala, pozwolą Wam na ściągnięcie tej mapy wraz z maszynami potrzebnymi na początek, będzie, link będzie się znajdował w opisie, więc na początek dom i kurnik, w którym możemy również hodować gęsi, z tego co pamiętam. O tutaj. A z fajnych na początek rzeczy, no to właśnie inkubator. E, możemy wykluwać tutaj pisklęta. E, kurczę, bardzo fajna sprawa. Na pewno się tym zainteresuję. No i Kramer, e, pierwszy sprzęt, e, jakich na Hof Bergmann jest, a będzie ich kilka. Pójdziemy sobie po kolei. E, to jest sklep, który pokazuje nam bardzo mocno, co na tej mapie będzie można robić, bo te rzeczy, które nas tu teraz otaczają, większość z nich będzie można samemu produkować i sprzedawać. Oczywiście świnki, mięso. E, Tutaj akurat mamy masło, tak? Chyba tak. Mm. Mąka, ziemniaki, mleko. No i oczywiście ci, którzy są spostrzegawczy, już zauważą, że tutaj są napisy po niemiecku, no bo oczywiście Hof Bergmann to jest mapa no takiego pochodzenia niemieckiego. Sery, zarówno te z mleka krowiego, jak i z mleka owczego. Jabłka, gruszki, więc będzie sad. Warzywa, jak najbardziej, papryka, sałata, pomidory. Będziemy mogli wypiekać chleb. I te wszystkie rzeczy będziemy mogli sprzedawać tutaj, w tym sklepie, Hof Bergmann, jak widzicie, ale będziemy mogli je także sprzedawać u naszych sąsiadów, u okolicznych mieszkańców, którzy Hof Bergmann zamieszkują. To bardzo, bardzo fajna sprawa. Na początek miejsce, gdzie możemy wypiekać chleb. Oczywiście mamy tu wypisane składniki, będziemy potrzebowali wodę, mąkę, drożdże, no i będą nam powstawały bochenki chleba. Bardzo fajna sprawa. Już pierwsza i już na dobry początek. Bardzo charakterystyczne dla Hof Bergmann zestaw John Deere'a, który jest, tu, jest na tej mapie już od jakiegoś czasu i także w tej najnowszej wersji nie zabrakło. Tutaj mamy chyba zwykły garaż. Tak jest. Tu stajnia dla koni, bo na mapie Hof Bergmann takie podstawowe zwierzęta są bardzo blisko. To jest coś, co ja zawsze bardzo doceniam. Lubię takie gospodarstwa, które są kompleksowe, wiecie? Krowy, świnie, konie dość blisko siebie, ewentualnie owce, jakieś pastwisko też, czemu by nie. Tu też możemy się dostać do naszych koni, ale nie lubię tych drzwi, bo potem, kurczę, jest ciężko je pozamykać. O właśnie, zamyka się dół. Ach, udało się, zamknęła się góra, fantastycznie. Tam u góry, tu mamy trigger do otwierania, możemy przechowywać na przykład, nie wiem, belę siana, dajmy na to, a na dole znajduje się warsztat, w którym oczywiście możecie naprawiać swoje maszyny, ale też je przerabiać, upgrade'ować, coś tam do nich dorabiać, no jak to w warsztacie. Pierwsze miejsce to chlewnia. Tu nasze prosiaczki, świnki się mogą znajdować. Mają też wyjście na zewnątrz, tu możemy je, mm, możemy je przywieźć. Jakiś tu budynek z drugiej strony, szczerze mówiąc nie wiem, co się tu znajduje. A być może tu maciora albo małe prosiaki, kto wie. Kurczę, bardzo fajnie. Już widzicie pierwszych kilka budynków, a ta mapa wygląda bardzo, bardzo ciekawie. Tu możemy nawet wejść na górę. I jeszcze nie wiem do końca, do czego to ma służyć, ale mamy tu windę. Możemy tutaj otworzyć te drzwi i postarać się, żeby ta winda zjechała na dół. Możemy coś tu załadować. I wiem, że jest tu opcja właśnie aktywuj magazynowanie, więc jak najbardziej można coś tu przechowywać, ale zajrzeć się tu nie da. Jeszcze nie wiem, co to będzie. No i właśnie może to jest czas, żeby opowiedzieć o tym, jak moja rozgrywka i jak dalsza przygoda z Hof Bergmann będzie wyglądała. Bo jest tu, już teraz widzicie kilka bardzo ciekawych elementów, no bo widzieliście chleb, widzieliście e, sery, e, ciekawy sposób na magazynowanie, tutaj świnie, tu maciora, tu może małe prosiaki, e, tu inkubator e, dla kurczaków. Jest tego już trochę, a gwarantuję Wam, jest zdecydowanie dużo, dużo więcej na całym Hof Bergmann. I moja rozgrywka tutaj będzie wyglądała w taki bardzo ciekawy sposób. Tak mam, taką mam nadzieję. Ja sobie wymyśliłem, że on jest ciekawy. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Otóż nie będę Wam nagrywał odcinka po odcinku, co ja tutaj robię i jak to wygląda, bo to by trwało pewnie miesiącami, a nie mamy tyle czasu, bo Farming dwadzieścia dwa już gdzieś tam puka do drzwi, będzie pod koniec listopada. Ale chciałbym o tej mapie opowiedzieć fragmentarycznie. Ja sobie na niej pogram i wtedy, kiedy odkryję coś interesującego, to Wam to pokażę. Czyli na przykład hodowla krów i jedziemy wszystko, co na Hof Bergmann dotyczy hodowli krów, bo to nie jest taka zwykła hodowla krów. Tu nie tylko krowy znajdują się w naszej oborze, ale mogą się znajdować na pastwisku. Możemy je doić w naszej oborze, możemy je doić na pastwisku, bo mamy przenośną dojarkę. Dlaczego by nie? Na Hof Bergmann takie rzeczy są możliwe. Potem z tego mleka możemy wyprodukować e, sery. To już wiemy. Więc tak chciałbym e, opowiadać o tej mapie, tak chciałbym e, o niej mówić w takich partiach. Po prostu w kolejnych odcinkach opowiadać o kolejnych elementach tej mapy, które jakoś mnie zainteresowały, bo gdybym miał wam teraz wszystko opowiedzieć, to spędzilibyśmy tu bardzo dużo czasu, już jesteśmy tu ładnych kilka minut, a ja jeszcze nie jestem nawet w połowie tego gospodarstwa.
Mamy na przykład magazynowanie bel w bardzo ciekawy sposób. Możemy tutaj zajrzeć i wyjąć sobie kilka bel, które nam tu wylądują z przodu. O, i już możemy je stąd zabrać. Bele już nie są przykryte, bo już ten magazyn nie jest kompletny. Te dwie stąd powędrowały. Możemy je tu z powrotem przypchnąć i one się nam same poukładają w taki ładny stuk. To samo z tej strony. Też mamy magazyn, tylko że do kostki. Dlaczego by nie? Oczywiście sprzęty na początek, jak najbardziej. Na Hof Bergmann trzeba zacząć w tym pierwszym trybie, jeżeli chodzi o rozpoczęcie nowej gry. Dlaczego? Ano dlatego, że jeżeli zaczniecie jako kierownik gospodarstwa chyba, no to będziecie mieli dużo więcej pieniędzy, chyba milion dwieście pięćdziesiąt, ale te wszystkie sprzęty już i tak będą należały do was, tyle tylko, że teren będziecie musieli sobie zakupić, ale te sprzęty już będą wasze. Tu jest jakiś sprzęt do Big Bagów, bo tak się nazywa, Big Bag Max. Dlaczego by nie? Dmuchawa, która, która pozwala nam przechowywać siano tam u góry, gdybyśmy nie mieli czym go prasować. Gnojowica, która nam tu wędruje. Chyba ze wszystkich miejsc, czyli jest to całościowo połączone, czy to będą świnie, czy to będą krowy. Tutaj możemy nalać sobie wody. Mamy, mamy nasz beczkowóz podstawowy. Możemy tu nalać wody, możemy też karczerem umyć sprzęt, który posiadamy, bo fajnie pojeździć czystym. Jedna z wiat, dlaczego by nie? A, no i jedyne pole, jakie mamy na początek, to też warto sobie powiedzieć, no to jest ta piątka. Mamy oczywiście cały teren gospodarstwa. Ja dopiero o takim fragmencie Wam opowiedziałem. Mamy pastwisko jedno dla koni i pastwisko dla krów. To jest ten początek, który mamy, ale tego terenu do kupienia jest sporo, sporo więcej. No i jak pewnie widzicie, to jest całkiem wszystko spore, tak? Bardzo dużo kosztuje. dwieście sześćdziesiąt dziewięć tysięcy, dwieście siedemdziesiąt, dwieście szesnaście. Tu jest jakieś małe pole, które udało mi się znaleźć za osiemdziesiąt dwa tysiące, ale tak naprawdę wszystko inne na Hof Bergmann jest w tym roku bardzo, bardzo duże. Jeżeli hodujemy świnie, to chcemy w jakiś sposób tworzyć mięso. Mamy specjalne miejsce, chyba coś w rodzaju rzeźni, gdzie będziemy mogli właśnie nasze świnki, coś tu się zaczęło dziać, gdzie będziemy mogli nasze świnki przerobić na mięso, bo jakoś trzeba je sprzedać. Mówiłem już o serach, jak najbardziej. Mleko krowie, mleko kozie. No więc i kozy na Hof Bergmann będą. Co tu mamy dalej?
A, tu majonez. Tu z kolei majonez, mieszadło do majonezu. Kolejna bardzo ciekawa, dodatkowa funkcja, która, której zupełnie jakby w farmingu do tej pory nie było. No i oczywiście obora dla krów, dojarka, a na końcu tutaj miejsce dla cielaków, więc jest opcja, żeby te cielaki były, żeby się rodziły cielaki, miejsce, gdzie może dochodzić do inseminacji. Dlaczego by nie? Takie rzeczy tylko na Hof Bergmann. O, John Deere, przyczepa do transportu zwierząt, mieszadło, no bo oczywiście gdzieś to jedzenie dla krów tutaj potrzebne musimy przygotowywać. No i tutaj chyba miejsce, gdzie możemy coś przechowywać, taki magazyn, ach, nawet pusty, albo możemy tu zaparkować jakieś sprzęty. Powoli już wracamy do wejścia. Tu oczywiście możemy kiszonkę produkować w takich no bardzo, bardzo dużych silosach. Mamy wszelkie potrzebne sprzęty typu obciążniki, podnośniki, a, a nawet u góry kilka big bagów, dlaczego by nie? Suszarnie. Możemy tutaj suszyć naszą trawę na siano, a także miejsce, gdzie możecie produkować kiszonkę. No i oczywiście kolejny magazyn, tym razem z kiszonką. Kurczę, bardzo, bardzo dużo, a ja jeszcze nie opowiedziałem nic o sprzętach, które znajdują się jakby po drugiej stronie ulicy. No i mamy nasz kombajn, kolejny ciągnik, tym razem Fendt pięćset piętnaście C, przyczepa samozbierająca, przyczepa agrolinera tutaj. Jest tego sporo, oczywiście sprzęt na początek, bo ten też musi się znajdować. To chyba jest Seedmaster. Tak jest, Seedmaster, więc ziarna. Tu moglibyśmy w tych dwóch silosach przechowywać na przykład, nie wiem, ziemniaki, buraki. Możemy sobie deseczki, sobie deseczki założyć e, lub zdjąć. Czy coś my tu mamy specjalnego? No taki ala kanał, tak mi się wydaje, ale też miejsce, gdzie możemy po prostu mm, przechowywać coś, czego nie chcemy składować na otwartej przestrzeni. A tu czy jest garaż, czy coś innego? Nie, coś się tu znajduje. Odpalę sobie. Zapis akurat nie był mi mocno potrzebny. Yy, wyjdź. To była suszarnia? Suszarnia ziaren. Okej, ziarna i mogą być wysuszone ziarna. Potrzebne paliwo, biometan. Ten biometan, znając Hof Bergmann, będziemy mogli sobie po prostu wyprodukować. Tu możemy zresztą zatankować e, nasze ciągniki, gdyby oczywiście coś tu było, ale pewnie tu jest, tak, dwieście litrów mm, paliwa się tu znajduje.
W bardzo szybkim, telegraficznym skrócie opowiedziałem Wam raptem o tej części. Warto jeszcze powiedzieć, że mamy pastwisko dla krów, pastwisko dla koni. Nie wiem, czy o tym wspominałem, ale są też inne bardzo, bardzo ciekawe miejsca na mapie. Mamy rancho. Mamy oczywiście plantacje i pasieki, bo możemy produkować miód. Tego jeszcze też nie powiedziałem. Mamy, jak już jesteśmy przy owocach, to mamy też farmę warzywną. Jeżeli chcemy wycinać lasy, teren do wycinki jak najbardziej się tutaj znajduje. Może chcecie farmę byków, a nie krów. Dlaczego by nie? Tu trzy chyba potężne obory. Możemy oczywiście ten teren sobie zakupić za siedemset czterdzieści cztery tysiące dziewięćset sześćdziesiąt euro. siedemset czterdzieści cztery tysiące euro. Masakra. Jest bardzo dużo miejsc charakterystycznych tylko dla Hof Bergmann, na przykład kopalnia wapna. Jeżeli kupicie sobie to miejsce, tam znajduje się sprzęt, który pozwoli wam to wapno łychami wybierać i rozsypywać po waszych polach. Yy, może chcecie produkować sok z jabłek. Przydałyby się beczki? Proszę bardzo, bednarz, który z drewna, yy, na przykład tu wycinanego na terenie wycinki jeden, przygotuje wam beczki. Łańcuch produkcyjny na tej mapie to jest rzecz, która zdecydowanie wyróżnia Hof Bergmann spośród, spośród innych map. Sad owocowy, co ja tu jeszcze mam? Owczarnię, łąka dla koni. Tu oczywiście możemy kupić zwierzęta, tu z kolei możemy kupić coś od rolników. Tu niektórzy zwrócą uwagę, że domy są ponumerowane. W zasadzie, że coś jest ponumerowane, to są domy. Tu możecie sprzedawać rzeczy, które produkujecie. Jeżeli nie macie ochoty sprzedać ich u handlarza, czy w waszym sklepie, można je tu sprzedać. Jest rzeźnia, więc jeżeli ten budynek tu nie służyłby do zabijania świń i do produkcji mięsa, to może trzeba je będzie zawieźć właśnie do rzeźni. Sklep ogrodniczy, sklep wiejski, stacja benzynowa, to oczywiste, tkalnia, jest tych miejsc, gorzelnia. Co tu jeszcze mamy? Punkt utylizacji, no bo też się przyda, pastwisko dla owiec kolejne, tutaj ferma tuczników, więc będziemy mogli produkować, no właśnie, nasze świnki hodować bezpośrednio na mięso. Co tu mamy jeszcze? Słodownię, rzeźnię kolejną, tu mleczarnię, gdzie możecie sprzedawać po prostu mleko, bo mleko samo z siebie się w, na Hof Bergmann nie sprzedaje. Warto zwrócić uwagę, że mapa jest spora i że spore są tereny uprawne, naprawdę duże. Ja w tej chwili posiadam na starcie tylko piątkę, chyba z pszenicą, która tutaj rośnie.
Ale nie mam niczego więcej. Tu rośnie pszenica w tej chwili, ale ja bym w Hof Bergmann, szczerze mówiąc, pograł tylko i wyłącznie na modzie Seasons. Dlaczego? Ano dlatego, że tu zimą jest co robić. Ja już nieraz o tym mówiłem, ale te wszystkie rzeczy, o których wam, o których wam opowiedziałem, możemy sobie zbierać to mleko, nie wiem, w latem, w zasadzie to jesienią, zbierać ziemniaki, które będziemy sobie gdzieś przechowywać, a dopiero zimą coś z nich robić. Możemy pozbierać drewno albo zimą jechać je wycinać i produkować te beczki, bo będą nam potrzebne do czegoś tam, do masła, nie wiem, w czym majonez się sprzedaje, więc może do majonezu coś jest potrzebne. Te łańcuchy produkcyjne, jeszcze raz powiem, to jest naprawdę clue tej mapy. Mi ona się bardzo podoba. Chcę Wam o niej opowiadać w kolejnych materiałach. Mam nadzieję, że to Was zainteresuje, że to będzie dla Was mm, taka wiedza, powiedzmy sobie, atrakcyjna. Ja się postaram, żeby te odcinki nie były długie, żeby one były celowane na konkretną rzecz, czyli na przykład właśnie na krowy i produkcję e, mleka i wszystkiego tego, co z mleka można wyprodukować. I żeby w tych kolejnych materiałach opowiadać Wam o elementach, które tutaj na tej mapie zostały zawarte, jak z nich korzystać, jak je wykorzystywać. Nie wiem, czy wszystko uda mi się opowiedzieć. Pewnie nie. Może tych odcinków będzie tylko kilka. Tak naprawdę nie wiem. Wszystko zależy od Was, wszystko w Waszych rękach. Jeżeli jesteście zainteresowani mapą Hof Bergmann, to ja bardzo, bardzo chętnie na niej pogram. I jeszcze chciałbym uspokoić wszystkich tych, którzy są bardzo zainteresowani moją serią mm, Survival na No Man's Land. Spokojnie, to wszystko pozostanie. Być może będzie troszeczkę wolniej, ale nadal chcę przygotowywać dla Was kolejne odcinki z No Man's Land, bo to mnie no niewątpliwie cieszy i bardzo kręci, żeby grać od początku i być na takim budżecie bardzo, bardzo niskim. Tu będziemy na wyższym budżecie, przynajmniej taki jest cel. Będę się starał, żeby tak było. Będziemy bardzo szybko hodowali zwierzęta, bo wydaje mi się, że o to na Hof Bergmann chodzi, inaczej niespecjalnie jest sens tutaj grać. No i cóż, z czasem dokupimy, do, dokupię tutaj kolejne pola. Mam nadzieję, że kolejne maszyny, bo bardzo chciałbym być właścicielem Claasa na przykład. Yy, O sklepie warto jeszcze minimalnie powiedzieć. Poza, poza tym, że doszły nam tu kolejne elementy, yy, które możemy yy, zakupić. Yy, Co ja Wam mogę powiedzieć? O, na przykład jak przejdziecie sobie do zwierząt, to pojawi Wam się dzięki zainstalowaniu Hof Bergmann i tych modyfikacji, o których, które są jej potrzebne, mobilna dojarka. I bardzo fajny jest sklep, bo jesteśmy tak jakby przed sklepem, ale możemy ten sprzęt sobie elegancko zobaczyć. Jeżeli coś tu przeparkujecie czy zaparkujecie wasz ciągnik, to on tu w czasie rzeczywistym będzie się znajdował. I jest tutaj sprzęt, czyli taka sztaplarka, którą możemy coś sobie na przykład załadować, więc bardzo, bardzo ułatwia kupowanie jakichś palet. No właśnie, mobilną dojarkę chciałem Wam pokazać, ale też pokazać, jak sklep działa, bo to kolejna rzecz, <clears throat> bardzo Was przepraszam, która na Hof Bergmann jest po prostu inna, jest po prostu wyjątkowa i warta uwagi, po prostu ciekawa. Nie chcę przed Wami odkrywać wszystkiego. W tym jednym materiale nie chciałbym absolutnie zaspokoić Waszej ciekawości a propos tej mapy, a raczej tą ciekawość wzbudzić. Oczywiście wiele odcinków możecie zobaczyć na innych kanałach, ale ja Was zapraszam na GaldamirTV, na kolejne materiały z Farminga dziewiętnaście i z kolejnych gier, których na pewno będzie na moim kanale jeszcze sporo. Dajcie znać, czy podoba Wam się Hof Bergmann, czy jesteście zainteresowani, bo to tak naprawdę od Waszego zainteresowania zależy, na ile ja będę nagrywał kolejne materiały w grze i realizował ten pomysł, o którym Wam dzisiaj postanowiłem opowiedzieć. A tymczasem życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się. Cześć!